Ale fajna muzyka. Taka na nerwy uspokajająca. A, to już się nagrywa, dobra. Siemaneczko, z tej strony Kryser, witam was w końcu, w końcu Rayman Legends. Dawno już nie było odcinków, a trzeba jeszcze skończyć Rayman Origins oczywiście, bo jakby inaczej. Ziomek, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zasubskrybuj ten kanał, bo przechodzimy aktualnie Origins w Raymanie Legends, więc jeśli chcesz więcej Raymana Legends, to zostaw łapkę w górę, bo jeszcze mamy Origins do przejścia, no jeszcze nam się sporo zostało, szczerze. Zostało nam się jeszcze to, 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 to. No i trzeba to wszystko przejść. Także jeśli ty nie subskrybujesz, to zasubskrybuj. Wraca Rayman. I przepraszam za jego długą przerwę. A dzisiaj bierzemy się oczywiście za Origins, tylko jest mały problem. Jak tu widać na przedstawionej fotografii, w sumie materiale, yy, mamy tutaj światy, bo przychodziliśmy pokręcona dżungla i wspinaczka. Mamy zablokowaną. Jeszcze przed chwilą spróbowałem przejść ten. Przeszłem yy, tutaj na tym pustynnym. To się nazywa... Jak to się nazywa? Pustynia Diru, Dirodów? Dobra, nieważne. No i udało mi się dać losa. Zgadnijcie na co? Na tego, na to zasrane małe gówno. Ale no cóż, dzisiaj musimy przejść pustynia Dirodów. I musimy trochę później, zgodnie z chronologią, ale no cóż, przepraszam. Zostaw łapkę w górę, no i co, lecimy z tym światem. Jakby co, bo dawno już nie grałem w Raymana. Ale chyba czuję, że nadal umiem grać, bo... Bo tak zapomniałem o swojej grze dzieciństwa, zapomniałem o grze dzieciństwa swojej. Biednie, pudełko leży. O kurde, będzie problem. Nie, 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 nie. Ale muzyka taka, taka Turcja, ba, można powiedzieć. No tu nic nie ma. Um, Oczywiście próbuję zdobyć te lumy. Mm. Dobra, mam kolejnego małaka. Co jest? Jakie to... O nie. Czy to jest chamska... O, to jest, czy to jest chamskie utrudnienie? Co? No kurde! O nie, utknęliśmy! Help me! To to zrobię. Ja jestem tutaj. Teraz ja robię zrzuta i idę tutaj. Okay. Jeden, dwa. Okej. Dwa, trzy. Gitara. Super. Zostaw łapkę w górę, widzu. Dla, dla naszego czarodzieja czy magika, małaka, który ratuje miasto życia. Dobra, kolejną tą jedną lumę. A chciałbym powiedzieć wam, że jakby ostatnio moim zdaniem zauważyłem, że jakby Rayman Legends, czyli Rayman Legends na moim kanale to jest jedyna seria, która jest serią let's play, let's playową, czyli no let's play, czyli no to jest, w sumie nie wiem dlaczego. Idziemy tu. O, zresztą i tak jak nie nagrywałem, to czasami weszłem jeszcze w ten... Cholera. To czasami jeszcze weszłem w Raymana, ale to na swoim prywatnym koncie. Gram sobie. No kurde! Dobra, tu jest ten. No halo, gdzie ty lecisz? No co to? Gdzie to leci? Gdzie ty lecisz? A, i wygrałem. Halo?
Dobra, walę tą jedną gumę. Idziemy dalej. Myślałam, że to jest ten. Bongos. Tylko to co się uda. Okej. Tutaj jest przejście. Tak, wiedziałam. Sorry, że się niedługo nie odzywam. O nie! Coś, co mi najczęściej sprawiało problemy. A nie, w sumie nie. A jednak mi się wydawało. X D. Okej, dobra, mam cię. Gnojku mały. Boże, jakie długie to jest. Boże, ja już nie pamiętam. Bo ja Origins w Raymanie na moim prywatnym koncie skończyłem już dawno. I, i ja, i ja, i ja. I to będzie łamać. Boże, jaka muzyka. Wjeżdża na rejon. No i koniec. Teraz trzeba to uratować naszego Noaka. Cholera! Jak ja nie lubię tych ptaków, ale tak się Okej, oczywiście wszystkie, bo jakby inaczej. Jakby inaczej było. Gdybym nie zdobył wszystkich lum, wszystkich małaków, Boże. Czy teraz los nam odblokuje Origins dalej? Wszyscy nie idziemy zgodnie z chronologią. Okej, proszę, proszę. Jest Origins, nice! Odblokowałem to, co nie chciałem. Aaaa! Cholera. Hej, robimy dalej pustynię. Cholera, to nie tutaj. Wracam. O Boże, co ja robię? Boże, jakim jestem downem. Dobra, robimy to. Nie przeczytałam nazwy. Ale kojarzę to. Ja chyba wiem, o co tu chodzi. Czy jak tu cofnę? Tak, cofnę, jeszcze się cofnę. Tak, ja już tą misję pamiętam. Ja już tą pamiętam. Jedzie nasza rura. Rura, rura, buba. Siema, mordo. A! Czekaj, stój, bo może łamaka! Ja pierdzielę, jak to zapieprza. Ej! Nie, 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 no kurde. Dobra, i tu koniec przystanku i tu będzie przejście, tak. Ach, dobrze jest, jak się zna rękę. O nie. Cringe lada. Boże, gdzie ja biegnę? Puka, puka. Ciach. I tutaj ciach. I tak się gra, proszę państwa, w Rayman Legends.
Okej. Znowu mam. Co, co ja zrobiłem? A, to jest mała. Halo, zatrzymaj się. Najlepsze jest to, że to się nie zatrzymuje. To jest najlepsze. Okej. No szybko przejdę tu. Hop. Hop! Ej, pyk. Okej, teraz zdążę. Świętujmy czasu. Na pierd... Marnujmy czasu na pierdoły. Teraz nie mogę. Okej, pyk, szybko. Dobra, nice, udało się. Okej, pyk. Tu będzie kolejne przejście, tak, zgadza się. To już chyba jest easy win. Easy. Okej. No! Ale się zatrzęsło. Ej, czy ja się tego trzymałem? Ej. Noż ty! Jezu, jaka muza wleciała nagle. Ale gitara, mamy kolejnego małaka. Więc lecimy. Za szybko wyleciałem. No halo!
Okej. Okay. O nie, co ty robisz? Co ty robisz? Okej. Ej, on zleci! Ja... No nie no. No i znowu leci. No kurde, nie zdążę! Nice, jest. Mm. I teraz tutaj, przemyślmy teraz. Okej, nice. No nie no! Ale spartoliłem tego rakacza. Okej, spoko. I to już jest koniec. Tak. Czemu ta muza leci chora? Nie wiem, czy ona jest chora, jakby nice. Nice gitara. I kolejna ma, i kolejne przejść. Dobra. Proszę, żeby w tym momencie odblokowało mi tamtą część, bo jakby chcę iść zgodnie z chronologią, czy jakby... Uuu, przepraszam. Okej. Ej, jak to się stało? Dobra, nie, nie, cofnij, opuść, tak. No to kliknąłem, dobra.
O nie, no Boże! Okej, robimy ostatnią rundę i koniec na dzisiaj. Bo jakby nie idziemy zgodnie z chronologią. I czy to będzie nasza mucha? Mucha, mucha, mucha. Nie wiem, czy ona w ogóle była w dwóch? A tak, wiem. Nie tłumaczę się. Jakby ja jeszcze pamiętam, jak to jest. Kurde, tu się nie da wciągnąć, naprawdę. Ej, no ja to przecież mogę sobie na petardę wejść. Hmm, że ja zawsze lubiłam tą muchę. Ej, cyk, cyk. Eee. Żeby stać, tak ja wiem jak stać. Ej, myślałem, że wlecę. Ej, czy mnie cofło na sam początek aż? Naprawdę. O nie, i rozpoczynam się. Czarne mszyce.
Okej. O tak. A! Wziąłem tego luma, nie. O nie, spływamy do zimnych krajów. A, ja chyba wiem. Wypadłam z... Ja chyba wiem, jak to się dzieje. To się dzieje tak jak w Origins. Zaraz wpływamy na zimne te kraje. To już ja już pamiętam. Ja już wiem, jak to nas prowadzi. Ja już wiem, jak to nas prowadzi. Chyba dobrze idzie chronologia. Teraz, jak to wleciało, to teraz mi się od razu przypomniało. I sorry, że jak tak długo się nie odzywałam. Nie wiem dlaczego, czy ja się odzywałam, czy nie. Bo teraz, po tym lataniu z tą muchą, powinniśmy właśnie tutaj wlecieć, na te, zim-, na te zimne. Na te zimne powinniśmy wlecieć. I potem rodzi na zimnym. Chyba tak to było. Więc teraz mi się właśnie przypomniało. Bo to chyba tak to, o to w tym chodzi. Że to tak nas chyba gra prowadzi. Nie, bo my w sumie tam muchą już lataliśmy. Tak, tak. I patrz, już dalej mam, żeby nam ta odblokowała. A co wypadnie nam? Origin. No. Wspinaczka. O, odblokowało nam się jedno. Ale to już zrobimy w następnym odcinku, także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkę, aby nie przegapić więcej filmów, na przykład z G T A Rayman Legends. No i co, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć.